To date.
Biegnięciu 5 km, dziewiąta edycja. Która to jest edycja dla Was?
Nasza pierwsza.
Jak było?
E, super było, fajnie, bardzo fajnie, ba- bardzo fajna, fajna organizacja, fajni ludzie, sympatyczni.
Pozytywne emocje.
Super.
Co skłoniło do wzięcia udziału w terenowej masakrze?
W tej imprezie jeszcze nie braliśmy udziału. Braliśmy w innych, innych biegach przeszkodowych.
Sprawdzenie siebie, sprawdzenie jak jest.
Tak, tak.
I co było najcięższego?
Ja wiem. Może. Nie, tu jaka przeszkoda.
Jaka przeszkoda?
A tu, tu, tu.
Może ta ścianka e, wklęsła.
Rampa. Ta ostatnia tutaj?
Ostatnia, tak. Chyba to było dla nas najcięższe.
A jaka była najfajniejsza, najprzyjemniejsza?
Woda, ku- kubełek z wodą zjeżdżalnia.
Zjeżdżalnia, super.
Tak.
Tak zwany dupozjazd. Będziecie z nami na kolejnych edycjach?
Myślę, że tak.
Jak, no jak zdrowie pozwoli, na pewno.
Może dyszka? Bieg przez las, podbiegi? Więcej przeszkód?
A dłuższe trasy? Pomy...
W roku macie, tak?
Czerwiec. Będzie na początku czerwca.
Pomyślimy, pomyślimy. Będzie pan.
No to co, ja wam gratuluję d- debiutu, gratuluję kolejnych sukcesów i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Jesteśmy z Kołobrzegu.
No to tym bardziej. Do zobaczenia.